Boże. <clears throat> Dzwoń po karetkę. Siema, jestem Marek. Dzisiaj przeprowadzę test smaku kilku czekolad oraz produktów czekoladopodobnych. A będą to między innymi prawdziwa, gorzka czekolada o wartości stu złotych. Następnie coś, co próbuje udawać czekoladę i być może jest to w jakimś tam małym stopniu czekolada, bo kosztuje dziesięć złotych. Następnie już produkty czekoladopodobne. Gorzka czekolada, która kosztuje trzy pięćdziesiąt. Kolejna kosztuje cztery złote. A na końcu tego, czego boję się najbardziej, czyli czekolada za dwa złote. Zapraszam do oglądania. Na samym początku opowiem Wam, jak mniej więcej będzie wyglądał ten test, a będzie to po prostu test kilku czekolad oraz produktów czekoladopodobnych, oczywiście na ślepo, aby test był jak najbardziej rzetelny, a moje podniebienie nigdy się nie myli. Jak już wcześniej mówiłem, mam tutaj dwie czekolady, w tym jedna być może jest czekoladą oraz trzy produkty czekoladopodobne, których nigdy nie jadłem i obawiam się ich najbardziej, bo może mi się coś stać. Więc zostawcie łapkę w górę. Zacznijmy od pierwszej czekolady. O. O. Hmm. No co ja mam powiedzieć? Po prostu niedobre. Jeszcze nigdy takiego czegoś nie jadłem. N- nie wiem, może inni to jedzą, ale ja tego nie przełknę. No, może dałbym ocenę trzy na dziesięć, ale nie więcej. Nie jest jeszcze aż taka zła, ale jest po prostu niedobra. Teraz sprawdźmy sobie drugą czekoladę. O. No. O, czemu drugi raz z rzędu mi się trafiła ta niedobra? Mm. Porównywalna do tamtej poprzedniej, z pierwszego testu. Jest po prostu niedobre. Nie spodziewałem się, że, że można w ogóle takie coś jeść. Ach. No to teraz trzecia. Hmm. Co? To może być czekolada.
Zdołałem zjeść. Więc to może być naprawdę czekolada. Albo to jest ta czekolada prawdziwa, albo ta dobra podróbka. No, spróbuję jeszcze jedną. No, coś mi tutaj jednak nie pasuje. Taka, taka dla osób ubogich, ale jednak to nie jest prawdziwa czekolada. To jest na sto procent ta podróbka za dziesięć złotych. Tak, to jest ta podróbka. I oceniłbym ją na hmm, sześć na dziesięć. Powoli zbliżamy się do końca. Proszę podać czwartą czekoladę. Mm. To jest to. Jest naprawdę dobra. Nie powiedziałbym, że to jest ta podróbka, bo z kolei poprzednia była za dobra, więc to jest na pewno ta czekolada. Ta dobra, za sto złotych. Mm. Taką mogę jeść. To jest czekolada na moim poziomie. Mm. No, wiedziałem. Mm. Smaczna. To teraz czeka mnie podróbka albo jedna z tych gorszych, więc przejdźmy do ostatniego testu.
Może dzwoń po karetkę. Dzwoń po karetkę.
Dopiero po dwóch godzinach mniej więcej doszedłem do siebie. Nadal trochę źle się czuję, ale jest już troszeczkę lepiej. Zastanawiam się tylko, jak mogą takie coś sprzedawać w sklepie spożywczym. Przysięgam, kupiłem tą truciznę w sklepie spożywczym, w normalnym sklepie z żywnością dla ludzi. No i co dostałem? Truciznę. Dobra, więc tak. Czekolada zaczyna się od dziesięciu złotych, znaczy podróbka czekolady. Prawdziwa czekolada zaczyna się od stówy. No taka rada dla Was na przyszłość, żebyście się przypadkiem nie otruli tak jak ja. Więc zobaczcie moje poprzednie filmy, nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę i tak dalej, i tak dalej, komentarzy. Do zobaczenia.